Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka AI Codziennie. Dziś opowiem o nowym narzędziu AI na YouTube, które pozwala remiksować muzykę. Porozmawiamy o chińskim modelu językowym Yi-Lightning, omówimy Symphony Creative Studio od TikToka dla twórców wideo oraz przyjrzymy się badaniom o jakości poezji generowanej przez AI. YouTube wprowadza nowe narzędzie AI dla twórców muzycznych, które umożliwia remiksowanie utworów, dostosowując je do innych gatunków i nastrojów. Dzięki temu użytkownicy mogą eksperymentować z własnymi kompozycjami, zmieniając na przykład piosenkę pop w balladę jazzową lub utwór w stylu barokowym. Narzędzie, będące rozwinięciem systemu DreamTrack, pozwala na tworzenie nowych 30-sekundowych ścieżek dźwiękowych na podstawie wprowadzonych wskazówek dotyczących gatunku, emocji czy stylu. DreamTrack działa na bazie modelu AI o nazwie Lyria, opracowanego przez DeepMind, i współpracuje z artystami, którzy udostępnili swoje wokale do tworzenia nowych utworów. Twórcy tacy jak Charli XCX, Demi Lovato, Sia i John Legend już zaangażowali się w ten projekt, co pozwala na wykorzystanie ich głosów w remiksowanych utworach. Nowe ścieżki dźwiękowe są oznaczane jako wygenerowane z pomocą AI i przypisane do nazwiska artysty, co zapewnia transparentność. Obecnie narzędzie jest testowane przez ograniczoną grupę twórców, głównie w formacie Shorts, a YouTube planuje stopniowo rozszerzać jego dostępność. Funkcja remiksowania muzyki otwiera nowe możliwości dla artystów i użytkowników, którzy mogą dostosowywać swoje utwory do różnych kontekstów i odbiorców. Inicjatywa ta pokazuje, że YouTube stawia na zaawansowaną integrację AI, tworząc unikalne i interaktywne doświadczenia dla społeczności twórców. Idziemy dalej. Chińska firma 01 AI zaprezentowała swój własny model językowy AI, który jest porównywalny do GPT-4, osiągając to przy znacznie niższej inwestycji w infrastrukturę. Model, nazwany Yi-Lightning, został wytrenowany przy użyciu 2000 układów GPU o wartości 3 milionów dolarów, co jest znaczącą różnicą w porównaniu z OpenAI, które na trening GPT-4 wydało około 80-100 milionów dolarów. Pomimo ograniczeń sprzętowych wynikających z sankcji nałożonych na Chiny, Osiągnięto to dzięki zaawansowanym optymalizacjom, takim jak wielowarstwowy system buforowania i wyspecjalizowane silniki wnioskowania, co obniżyło koszty użytkowania do 10 centów za milion tokenów. Wynik Yi-Lightning uplasował go na szóstym miejscu w rankingach i mimo że nie zagraża bezpośrednio liderom, takim jak GPT-4, Gemini 1.5 Pro czy Grok, pokazuje potencjał chińskich firm w optymalizacji technologii AI. Dla porównania, modele amerykańskie nadal dominują pod względem możliwości, ale sukces 01 AI podkreśla innowacyjność Chin w radzeniu sobie z ograniczeniami dostępu do najlepszych akceleratorów AI. Kolejny news. TikTok właśnie ogłosił premierę Symphony Creative Studio, nowego narzędzia opartego na sztucznej inteligencji, które ma ułatwić tworzenie i skalowanie treści wideo zarówno użytkownikom, jak i reklamodawcom. Badania wskazują, że kreatywność w reklamie ma kluczowe znaczenie. Odpowiada aż za 49% wzrostu sprzedaży. Dzięki Symphony Creative Studio użytkownicy mogą szybko tworzyć treści, które są zgodne z najlepszymi praktykami TikToka, bazując jedynie na minimalnych danych wejściowych, takich jak informacje o produkcie czy linki do stron. Studio oferuje szereg funkcji, takich jak Generate and Remix Videos, które przekształcają szczegóły produktu w gotowe treści wideo, oraz Avatar Videos, te, które pozwalają na tworzenie narracyjnych filmów z użyciem cyfrowych awatarów reprezentujących różnorodne języki, gesty i style. W przypadku marek takich jak Vodafone czy Vietjet, wykorzystanie tych funkcji przyniosło znaczące rezultaty, od obniżenia kosztów za lead po rozszerzenie globalnego zasięgu kampanii. Dzięki funkcji Translate and Dub Videos reklamodawcy mogą łatwo przełamywać bariery językowe, tłumacząc i dubbingując istniejące filmy. To pozwoliło na przykład niemieckiej firmie Vox Media podwoić konwersję i zmniejszyć koszty akwizycji klientów o połowę. Kolejną nowością jest Video Editor, który umożliwia szybkie ulepszanie wideo dzięki generatywnym narzędziom AI, takim jak dodawanie napisów, efektów czy muzyki. Symphony Creative Studio stale się rozwija. Wkrótce dostępne będą funkcje Refresh Videos, które odświeżają istniejące treści, oraz Generate TikTok Scripts, automatycznie generujące scenariusze dopasowane do stylu TikToka.
Narzędzie to już teraz dostępne jest dla wszystkich użytkowników TikTok for Business. I na koniec badanie opublikowane w Nature wykazało, że poezja generowana przez AI staje się coraz trudniejsza do odróżnienia od tej pisanej przez ludzi, a nawet jest oceniana jako bardziej atrakcyjna pod względem jakości, rytmu i ogólnie piękna. Eksperymenty przeprowadzone na łącznie ponad 16 tysiącach uczestników pokazały, że osoby nie będące znawcami poezji były w stanie poprawnie wskazać autorstwo AI w mniej niż połowie przypadków, co sugeruje, że działali poniżej poziomu losowego odgadywania. Ciekawym wynikiem było to, że uczestnicy częściej przypisywali wiersze generowane przez AI człowiekowi niż odwrotnie. Poezja generowana przez AI była uznawana za bardziej przystępną i zrozumiałą, co mogło wpływać na jej wyższe oceny. W badaniu wykorzystano wiersze napisane w stylu 10 znanych poetów, m.in. Szekspira czy Emily Dickinson, a także analogiczne utwory wygenerowane przez ChatGPT 3.5. Wszystkie utwory były oceniane według tych samych kryteriów, m.in. emocjonalność, spójność i innowacyjność. W drugiej części badania uczestnicy oceniali wiersze w trzech różnych warunkach. Byli poinformowani, że wiersze były autorstwa człowieka, AI lub nie otrzymywali żadnych informacji o autorstwie. Wyniki pokazały, że na oceny wpływała świadomość, że utwór został stworzony przez AI, co wskazuje na istniejące uprzedzenia wobec sztucznej inteligencji. Podsumowując, badanie pokazało, że poezja generowana przez AI osiągnęła poziom jakości zbliżony do utworów ludzkich, a nawet przewyższa je pod niektórymi względami. Mimo to świadomość technologicznego pochodzenia wierszy może obniżać ich odbiór w oczach czytelników, co wskazuje na barierę percepcyjną, którą AI musi pokonać, aby być w pełni akceptowaną jako twórczy partner. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu AI codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.